Naszym życiem jest.
Szkoła naszym życiem jest.
W szkole mamy z życia test.
W szkole mamy z życia test.
Potem życie szkołą jest.
Potem życie szkołą jest.
I przez całe życie też.
Całe życie też.
Adamczyk Iga.
Obecna.
Agnieszka Banaśkiewicz.
Obecna. Dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie. Bus nam
A dlaczego dziewczyny się spóźniłyście?
Bo na busa.
To trzeba rano wstawać, wcześniej.
Ale proszę, ale tak jak wcześniej wstałeś, to nie ma siły.
No to siadajcie. Borkowska Bernadeta. Ola Borowiec. Gawęcka Ewelina. Wiktor Jankowski. Magda Jastrzębska. Arek Juszczyk.
Obecny.
Patrycja Kowalczyk. Monika Kupczyk. Mateusz Lajter. Mateusz Lutwin. Martyna Marcisz. Ola Miazga. Monika Okolus.
Jestem.
Ilona Sarek.
Jestem.
Słoń Natalia.
Jestem.
Ania Stępień.
Jestem.
Dominika Surdel. Iza Więckowska. Dobrze, moi drodzy, właśnie sprawdziłam wasze sprawdziany z chłopów. No i powiem szczerze, że niewielu z was miało kontakt z tą lekturą. Średnio to wypadło, mogło być lepiej, jak zawsze, tak, ale wierzę, że jeszcze te zaległości nadrobicie i kto nie doczytał, to doczyta. A dzisiaj widzę, że pięknie się przygotowaliście do lekcji, na każdej ławce książeczki, lektury, ale mam dla Was dzisiaj taką propozycję, żeby jeszcze uzupełnić małe braki w znajomości lektury, to postanowiłam zabrać Was do kina na obejrzenie Chłopów. Tak.
Bez sensu.
Myślę, że jeżeli na maturze spotkacie się z tą lekturą, to nie pożałujecie tego, że to wyjście zostało zorganizowane.
W Bangkoku, no.
Widzę, że się ucieszyliście, to bardzo dobrze. No to cóż, proszę się spakować, wychodzimy.
I got chills, they're multiplying, and I'm losing control. 'Cause the power you're supplying, it's electrifying, electrifying, electrifying.
You better shape up, 'cause I need a And my heart is set on you. You better shape up. You better understand. To my heart I must be true.
Nothing left, nothing left for me to do. You're the one that I want.
You are the one for.
Ooh, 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 honey, the one that I want.
You are the one for. Staro baba a dziad młody pognali byśki do wody, od wody do siana, pokaż babo kolana. Od wody do siana, pokaż babo kolana. Staro baba jak cebula, do chłopaka się przytula, chodziła, ryczała, kawalira zachciała. Chodziła, ryczała, kawalira zachciała.
Jedzie pieron, cholera jedna! Pieprz! Oj! Polej! Polej! Damy kopki! Damy kopki! Chodzi, chodzi! Chodzi!
Posła baba na maliny, a dziadyga na jeżyny. Spotkali się w lesie, a po lesie głos niesie. Spotkali się w lesie, a po lesie głos niesie.
Pójdziesz ty!
Stary dziad a baba młoda, tam nad wodą jest pogoda. Posła baba po dziad, ze zmęczenia potem padł. Posła baba po dziad, ze zmęczenia potem padł. Dziad polował na zające, a baba była na łące. Na dziada czekała, do domu go zabrała. Na dziada czekała, Do domu go zabrała.
O, chyba będzie w tym roku dobre, będzie. Ciężka ta robota. Oj, przejrzysty. Pytaj o mnie. Ale ciężka robota. Ciężko, ciężko.
O Jezu! A się żem zajebała!
Na obiad!
Idź, babo!
Jak ja to idziemy? Do domu! Do domu całe idziemy! Do domu zbieramy!
Słuchojcie, chłopoki, będziecie żonaci, będziecie sypiali z babami bez gaci, będziecie sypiali z babami bez gaci. Bo ja jestem furman, furman, co zarobię, to przefurgam, bo ja jestem furman, furman, no i dobra jest. Bo ja jestem furman, furman, co zarobię, to przefurgam, bo ja jestem furman, furman, no i dobra jest. Pijcie, chłopcy, wódkę, bo wódka nie woda. Składojcie się wszyscy, bo jednego szkoda. Składojcie się wszyscy, bo jednego szkoda. Bo ja jestem furman, furman, co zarobię, to przefurgam, bo ja jestem furman, furman, no i dobra jest.
Jedziemy autostopem, jedziemy autostopem. W ten sposób możesz, bracie, przejechać Europę. Gdzie szosy biała nić, tam śmiało, bracie, wyjdź. I nie martw się, co...
To ja, służebnica pańska. Niewiasto!
Pochwalony Jezus Chrystus!
I przepokój z tobą! Gdzie
Co, córko, do nas dobrego przynosisz? My podążamy do Częstochowy.
Króla Polski!
Król Sobieski, no nie mieszka zgardzić.
Łączmy się!
Woda szatańska. Woda szatańska.
Łączmy się,
Ojcze, czy mogę?
Siostro, najpierw spróbujemy.
Boże, przebacz mi.
Prawie jak święcona.
Księże proboszczu! A może ty pojechałbyś z nami?
A gdzie to jedziecie?
Niewiasty, dokąd?
Na imprezę! Do Łysych Gór!
Siostro, a może zrobimy sobie akurat przerwę i do tego przybytku tam wstąpimy?
Ojcze, oto ja, służebnica pańska.
Oto ja ci mówię, wsiądźmy na to zwierzę Boże.
Zapraszam, zapraszam!
Pani kochana,
A mam użyć?
Nie,
gdzie użyć? Użyję to sobie pani tutaj, zaraz.
A w kościele kiedy ostatni raz byłaś? Pod filarem cię tam widziałem z tyłu.
Proszę bardzo. Mandacik.
Kochana, taki zimno.
Przyjdziesz tylko do spowiedzi. O!
O!
No. No to co, córko? To co, córko, da się z tym zrobić?
Jak to się z tym będzie dalej?
Możemy to zmienić na 50, ale nic więcej. Dobra, nie będzie mandaciku.
To jedziemy!
Ale ja też?
Zapraszamy!
Pierwsza była zacna, szprycha jak ta lala. Kiedy szła bulwarem, całkiem doskonała. Druga była ciemna, choć nie na umyśle. Lubię czarne laski, o niej właśnie myślę. 4 osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. 4 osiemnastki tylko w mojej furze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze.
Na maskę, na maskę, dawaj rękę. Ręka. Druga. Mam go.
I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. You know how the time flies only. Yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you Too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.
DJ NC and the Hermes House Band. We are back in the house. Hey, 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 hey. Are you ready to party? Life. Yeah. Life is life. Hey, hey. Love, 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 life. Are you ready? Life is life. Put your hands in the air now.
When we all give the power, we all give the best.
Every minute of an hour, don't think about the rest. And you all give the power, you all give the best. And everyone gives everything and every song. Everybody sings. Here we go, here we go. Life is life.